Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy wtorek, tak, jest już godzinka jakoś około 10, coś w tym stylu i Stasiulek już jest lekko zmęczony, więc siedzi w kojcu i będzie szedł spać, bo wiecie co, chodził tutaj, bawił się, obijał się i w ogóle, bo u mnie to jest tak na zmianę ze wstawaniem chłopaków. Wczoraj to w ogóle była rewelacja, 9:40, otwieram oczy, mówię, ja cię kręcę. Staś już wstał może 20-30 minut wcześniej, ale wiecie co, on się bawił, troszeczkę sobie leżał, a ja tak czuwałam. Za to Ignaś no pospał równo do 9:40. Gdyby on nie wszedł do pokoju, to pewnie jeszcze byśmy sobie leżeli. A dzisiaj wszystko o 180 stopni się zmieniło. 7:40, tym razem Ignaś obudził Stasia, bo przyszedł do pokoju i tak jest w kółko, wiecie co, no nie dogodzi się. Jak jedno chce spać, to drugie wstaje i tak na zmianę. Ale dobra, już nie będę się rozgadywać o spaniu chłopaków. Ogólnie myślę, co zrobić na obiad. Nie mam pomysłu, znaczy może pomysły mam, ale do każdego mi brakuje jeden lub dwa składniki, więc super, <laughs> po prostu super. <clears throat> Będę musiała dalej intensywnie myśleć, może w internecie zaczerpnę jakiejś fajnej inspiracji. Wczoraj mieliśmy leczo, ale poszło całe, po prostu całe i było prze, prze pyszne. Szkoda, że wczoraj nie nagrywałam, bo co nieco bym Wam pokazała, mimo tego, że w leczu tam nic jakiegoś tam ciężkiego, trudnego nie ma. I jestem ciekawa, czy Wy już w tym roku robiliście swoje leczo. Co tam, dzióbek? I dobra, Ignaś wybił mnie już z tego wszystkiego, całego transu, bo jeszcze miałam wam coś powiedzieć, ale zapomniałam, więc pewnie jak mi się przypomni, to się do Was kolejny raz odezwę. Musiałam, cześć wszystkim! Musiałam wyjąć Stasiunia z kojca. Idziemy się przebrać, tak?
Nie, nie.
Co nie? Idziemy? Idziemy? Mało rozmowny. Buziaczka daj mamusi. Szybko. Szybko. Dzień dobry, co pan tutaj robi? A dzień dobry, co pan tutaj robi? Chłopcy sobie wzięli z dworu pojazdy, no i teraz śmigają, nie pogadasz. Wyłączyłam na chwileczkę radio i stwierdziłam, że czas zabrać się za porządek tutaj tych dwóch ostatnich szuflad właśnie z bielizną. Trzeba wszystko poparować, skarpeteczki, nie skarpeteczki, te co niepotrzebne powyrzucać, więc trochę roboty przede mną, bo mamy ich naprawdę sporo, ale muszę to dzisiaj zrobić, więc biorę się do roboty. Muzyka na full, już Ignaś podgłaszasz?
Ignaś podgłasza. No i chłopaki będą się tutaj dobrze bawić, bo jak widzicie, Stachu nadal jeździ na swoim traktorku. No a mamusia będzie sprzątać, no. A co innego? Aha, ja myślałam, że on włącza muzykę, a on już grzebie w moim telefonie. Zaraz będzie do kogoś dzwonił, znając życie, bo ostatnio się nauczył i dzwoni. Ja chyba wam nie mówiłam, ale my już jesteśmy sporo po obiedzie, bo się do was nie odzywałam. Ignaś spał, ja robiłam tam swoje, później porządki, znaczy najpierw porządki, później on spał i robiłam swoje. Ale na obiadek powiem wam, co mieliśmy. Były to udziki, ale już bez kości. I zrobiłam je tak, że przyprawiłam przyprawami, które lubię najbardziej. To akurat była jakaś tam przyprawa ziołowa do kurczaka. Przyprawiłam wędzoną papryką, czosnek świeży dodałam, pieprz i troszeczkę soli. Nalałam troszeczkę oleju, wymieszałam. Ignasiu włożyłam do naczynia żaroodpornego, ale bez góry, no i piekłam. Pod koniec dodałam cebulki, ona się tak fajnie podpiekła i do tego były ziemniaczki. Ignasiek. I to by było na tyle. Taki prosty obiad. No nie ma co po prostu pokazywać, bo to tylko przyprawione mięsko i wsadzone do piekarnika i tyle. Ale jest naprawdę fajne, dzieci je wcinają, bo to mięsko jest takie delikatne, rozpływające się w ustach, więc zjedli wszyściutko. Robaczki. Kombinują. Kochani, jeszcze z tego miejsca, bo cały czas zapominam, chciałam wam polecić kanał. Również jest mamusiowy, więc chyba ci, co są na moim kanale, lubią takie treści, więc tutaj mam włączony kanał Zakochana Mama i to jest Zakochana Mama razem. Witajcie. Podam wam tutaj nazwę całą na dole. Ojejku. No Ignaś już tutaj mnie ciągnie, bo muszę mu jeść robić, więc zapraszam was bardzo serdecznie, jeżeli macie ochotę i lubicie takie kanały. Dzień dobry kochani, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj kontynuujemy, mamy 8 maja i co się z tym wiąże? Dzisiaj Stasiu ma imieninki i ucieka. Więc 100 lat, 100 lat. Wiem, że to nie urodziny, ale nie wiem, co innego mogę. <laughs> Stasiu, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, kochanie. A ja nadal wam się nie pokazuję, nadal jestem nieumalowana, a jest godzina 12:09. Przez ostatnie dni jakoś wstaję i nie mam chęci się malować, dopiero później dostaję takiej weny. A no co ja mogę tutaj robić? Mamy warzywka, więc oczywiście będzie to rosołek. Mamy porcję rosołową, wrzuciłam już tutaj świeży lubczyk, więc pychotka, a jutro będzie pomidorowa. Dzisiaj już bym zrobiła, gdybym miała śmietanę w domu, ale nie mam. Panie solenizancie, co pan tutaj dubie? Nie dub. Dopiero co wstawiłam wodę z lodowata, bo wiecie, rosół gotuje się od zimnej wody. Ale powiem wam, że jedyne, co mnie tak męczy, takie z czynności z dziećmi, to jest po prostu robienie obiadu. Wszystko tutaj rozwalają, wchodzą z szafek, chcą wyjmować, ja tutaj obieram, ten tutaj chce do garnka zaglądać, o, odkręcają wodę, chlapią. Więc to mnie jakoś tak najbardziej zawsze denerwuje. Chciałabym mieć dla siebie takie 1-2 dni, gdzie spokojnie bym gotowała sobie obiad w ciszy, w spokoju. Wtedy bym miała pewnie taką wenę i bym wymyślała coś.
To zajmuje po prostu troszeczkę więcej czasu. No ale to no niestety, no. Hołota jest, hołota. Teraz, moi kochani, czas na makijaż. Oczywiście Catrice, chciałam być Eveline. Eveline, Eveline, super. Paletka ze Sleeka do konturowania, która wygląda tak, też jest ekstra. Ja mam 372. Moja ulubiona paleta ekstra, po prostu rewelacja, ona jest z Revolution. I teraz brwi robię sobie tym cieniem, bo mi się skończyła moja paletka do brwi. Więc dobra, zaczynamy malowanie. Już wam tego nie będę pokazywać, nie będę was zanudzać. Więc maluję się i pokazuję już się w innym wydaniu zupełnie, kochani. Dobra, skończyłam się malować i całe szczęście, bo Stasiek we wszystkie możliwe sposoby próbował dotrzeć do mnie i mi w różnych, wiecie co, momentach przeszkadzać, nawet tutaj przez taką dziureczkę. Próbował się dostać ręką. Chodź, idziemy. Idziemy tam do pokoju. Biorę. O, na najmniejszy, no i tak jest na najmniejszym, ale tak delikatnie. Rosołek, żeby się tutaj robił. A ja ubieram chłopaków i idziemy na pół godzinki, 40 minut na dwór, zobaczymy, jak jest ciepło, czy wieje mocno wiatr. I w ogóle wszystkie, wiecie, co tam czynniki, co mają wpływ na to, kiedy wrócimy. Ale gadam pierdoły. Dobra, więc ubieram chłopaków i po prostu idę na dwór. No tak, poszukaj skarpetki. Zdjąłeś? To nie, ja nie szukam. Ty zdjąłeś, a ty szukasz. Ale mają manię po prostu ściągania tych skarpet, gdzie się kładą. Stasiek zawsze jak jest w końcu, jak gdzie spać, to sobie zdejmuje skarpeteczki, no to wiadomo później gdzie są, jak wstanie. Ale Ignaś no gdzieś rzuci i nie wiadomo, z jedną chodzi, z jedną nie. Gdzie masz? Chcecie iść na... O, Stachu jeszcze tam tańczy. Przed chwilą takie przeboje leciały, że ho, ho, ho. Takie starsze przeboje. No Ignaś, szukaj skarpetki. O, Stasiu, zara, nie na wizji byś tam. No. Ubieramy się, idziemy. O kurczaki. O, to było dobre. Ignaś był przebrany, no nie wiem, z 2 godziny temu w ciuchy i już jest cały brudny. Idziemy? O, wiadomość. Kto chce iść na dwór? Byliśmy właśnie z dworu, byliśmy około... Ale ja mam te włosy teraz. Byliśmy około, nie wiem, chyba 40 minut, no niecałej godzinki. Cały czas się rosołek gotował, ale jeszcze nie jest gotowy. Ja zrobiłam sobie kawusie, Stasiula położyłam do końca, piję sobie mleko i myślę, że może na chwileczkę później z Ignasiem albo coś porobimy, albo pooglądamy, bo leci Tom i Jerry w telewizji, więc co?
Tak.
Zdróweczko, jeżeli pijecie kawkę. Kochani, kochani, mam dla Was gościa. Zapraszam mojego gościa do programu. Gościu. Gościu. No witamy bardzo serdecznie. Przywitaj się z wszystkimi.
A ty.
Powiedz cześć. Ty chcesz pić? No dobra, mała przerwa, bo nam jeszcze śpi, prawda?
Nie.
Dobra, ręka mi drętwieje, a Ignaś tak nie chce rozmawiać, i tak nie chce rozmawiać. O kurczę. Cześć moi kochani, dzisiaj mamy już 9, ja tylko przychodzę się pożegnać. My właśnie wróciliśmy ze szczepienia, Stasiulek miał swoje ostatnie. Dopiero będzie chyba 5 czy 6 lat będzie jakieś tam kolejne, więc tak, zniósł bardzo fajnie, był bardzo dzielny, zapłakał tylko po prostu sekundę przy wbiciu igły, później uspokoił się momentalnie, więc jestem z niego bardzo dumna, mam nadzieję, że nie będzie żadnej gorączki, nie będzie niczego. Teraz sobie leży, bo jest jego pora drzemki. I tak, ja się z Wami żegnam, teraz siadam, bo mam chwilkę, obiad mam ugotowany, pranie się suszy, więc mam chwileczkę, żeby zmontować dla Was tego vloga. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Wysyłam Wam buziaczki, trzymajcie się, do kolejnego filmiku.